Siemanko wszystkim. Ostatnio widziałem, spodobała wam się też już drugi filmik w sumie wrzuciłem, jak nie wrąbać się na minę przy zakupie. Tam było wcześniej skutera wodnego, motorówki z silnikiem stacjonarnym, a teraz jest y, akurat quad. Ten quad też jest na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany kupnem takiego kładzika. To jest na sprzedaż, kolega chce sprzedać trochę. Zawsze tam wszystko na bieżąco robił. Też tutaj podstopnie teraz nowe dał. Wiadomo, że już sporo, trochę lat ma. Przejeżdżony też ma, ale silnik tam był po kapitalnym remoncie jakiś, nie wiem, już jakiś dłuższy czas temu. Ten bumper z tyłu dołożył. A tak to ma tutaj jakiś tam tych pierdół trochę. Słuchajcie, w ogóle tak a propos, tam bardzo dużo was też ostatnio nawet filmik oglądałem, tam ponad tysiąc wyświetleń. A subskrybentów jest tam, z tego co pamiętam, chyba gdzieś z osiemset. I tak to wszystko trochę stanęło, także jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwijał i żeby, żeby miał motywację też na te dalsze wrzucanie, bo wiadomo, na YouTube to nie jest tak łatwo, to dajcie łapkę w górę, suba, komentarz jakiś tam kliknijcie, no chyba że wam się nie podoba, no to też nie będę zmuszał na mój kan- na mój kanał dawać tego suba, łapkę w górę, jakiś komentarz, ale będę wdzięczny, także pamiętajcie. A tutaj mam akurat quada, tu jest, mówię, to jest Gryzlak siedemset. Na co ja bym zwrócił uwagę przy zakupie takiego quada, na pewno czy dyfry są suche, wyciągarka też trzeba by ją rozwinąć, zwinąć, zobaczyć, czy chodzi, czy ten mechanizm też tutaj odblokowywania też to, to chodzi. Wspomaganie, jeżeli ma, no to czy jest, czy jest ok, stan oleju, stan płynu chłodniczego, tak, chłodnica, jak w jakimś jest, jakiś jest stanie, też trzeba by sprawdzić wszystkie jakieś tam, jak, jak jedziesz kładem, to też co tam się dzieje, czy nie ściąga go bardzo mocno i tak dalej, no bo wiadomo, że nie ma co ukrywać, jak był po jakiejś mocnej wywrotce, no to będzie go ciągnąć, będzie coś tam się z nim dziać. Stan paska, wiecie, no zazwyczaj prawie tego nikt też nie, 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 nie sprawdza, no ale ja osobiście wolę kilka śrubek odkręcić i zobaczyć, jak tam ten pasek, ale bardziej jak wariator, jak to wszystko tam wygląda, czy tam nie było coś kombinowane, bo też zdarza się często i potem to są duże koszta, już wariator i tak dalej robić, no to nie jest to jakiś, jakimś tanim kosztem, tak. Eee, No i co tu jeszcze takiego? No stan opon, wiadomo, też trzeba by zobaczyć, czy silnik jest jakiś suchy, czy ma jakieś wycieki. Akurat w tej gryzlaku to wszystko tu praktycznie widać. Co bym jeszcze w sumie sprawdził? Na pewno napęd, jak to wszystkie biegi chodzą, czy swobodnie na każdym biegu się wszystko przełącza, czy jest jakiś problem z którymś biegiem, H, L, K, czy tam wsteczny, to ma wchodzić po prostu. Wiadomo, że jak jest wniesienie, ale na prostym jak stoi, to pamiętajcie, że to musi, to musi być tak, że stoimy, H, L, nie ma jakichś szarpnięć dziwnych, nie ma jakichś, że wrzuca się bieg i on od razu jedzie albo coś tego, to też nie może być. Eee, co tam jeszcze? Na pewno homologację, czy ma w ogóle, to też wiecie, ważne. Są quady, że tam nie mają tej homologacji, ale jeżeli chcecie jeździć gdzieś tam, się przejechać po jakichś drogach, czy coś nie, nietypowo na przyczepce, gdzieś w jakieś tereny, to lepiej mieć tą homologację, tak żeby potem nie było problemów. E, takie dodatki jak jakieś wyniesienie chłodnicy, taki, e, jakieś grzane manetki, no to wiadomo, że to są jakieś formy doposażenia quada, chyba że bierzecie jakąś wersję M U T, tak, e, to, to wiadomo, no to już macie to w standardzie, a tak, tak jak tu akurat to było dokładane, ale na tamte czasy, bo to już było dawno robione, teraz to już wiecie, wchodzicie w internet i wszystko jest, nie? A tu widać, że to jakaś fajna taka e, samoróbka chyba. Spawane było, nawet macie Grizzly siedemset. Eee, po takim starym quadzie to wiadomo też, to on trochę już przejechał, tak? Dobra. No i co, słuchajcie, czy ładnie pali, jaki mówię stan oleju, czy tam nie ma jakiejś wody, czy coś, no wiecie, zależy jak kupicie tego quada. Czasami się uda kupić fajnie, a czasami można się wwalić na minę, także jeżeli będziecie w ogóle chcieli na Warmii, na Mazurach, tutaj ja jestem stąd, pojechać, zobaczyć jakiegoś quada, to piszcie do mnie, to możemy zrobić jakiś odcineczek, pojechać, zobaczyć, mogę wam pomóc w ramach nagrywki, nie musi, nie, nie chcę odpłatnie nic. Także jeżeli jesteście zainteresowani, w ogóle zobaczcie te plastiki, nie? Fajne, jak, jak to się wszystko gnie, nawet jakby coś tam, jakiś by był, nie wiem, wypadek, czy ktoś, jakaś wywrotka, czy przewrotka, to jednak te plastiki to są, kurde, one się nie łamią, nie? Bo to wszystko się poddaje, nie? I fajny w ogóle ten ma właśnie, jak na tamte czasy fajną tą tą ma. Takie kamo w sumie, jakieś liście, jakieś ten, do lasu akurat. No i stan zawieszenia, nie? Jaki jest. Tu akurat sporo było robione, bo zawieszenie było też tam e, robione. No i co, słuchajcie, tyle. Także co, dajcie łapkę w górę, suba, a i pisz, napiszcie w ogóle, słuchajcie, w komentarzu, czy chcecie, bo planuję pojechać na targi motorowodne, czyli to, co u mnie jest często na kanale.
Jeżeli chcecie, żebym tam pojechał, nagrał jakiś odcinek, napiszcie w komentarzu po prostu, że jesteście zainteresowani takimi odcinkami. I też, czy chcecie jeszcze jakieś odcinki, jak się nie wrąbać na minę, to też mogę coś wrzucić jeszcze w sumie z, tutaj akurat dajmy mam. Z silnika zaburtowego możemy, możemy zrobić, na co zwracać uwagę przy takim silniczku yy, zaburtowym, na co ja bym zwrócił uwagę. Tu mamy fajny, tu mamy też akurat to Hatsu nowe sprzedaliśmy i pan przyjechał na e, serwis po prostu po tam tych kilku godzinach. Także wiadomo, wszystko posprawdzane, zmienione. No, zamkniemy. Też nowe Tohatsu tak naprawdę. Tu mu tylko zakryjemy w sumie to. Tą zatyczkę, fajna zatyczka. Także jeżeli macie ochotę, mówię, to napiszcie w komentarzu w ogóle, czy chcecie taki jeszcze odcinek z zakupem, co zrobić, co, co sprawdzić przed zakupem po prostu takiego silnika i czy nagrywamy ten odcineczek na targach motorowodnych. Także co, słuchajcie, tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się i do następnego, cześć.